Starter. Monika Liebenthal jeszcze jakichś ostatnich wskazówek udziela odnośnie ustawienia. No i miejmy nadzieję, że już za chwilę będziemy rozpoczynać gonitwę piątą. Można powiedzieć, że najważniejszą dziś gonitwę, gonitwę o nagrodę Tiumena. Już w górze chorągiewka naszej sędzi starter i za moment będziemy mogli rozpoczynać gonitwę. I jazda, gonitwa wystartowała, bardzo ładny, bardzo równy start. Po starcie na front przesuwa się od razu Chittussi, to Pavel Slozil decyduje się jak na razie podyktować tempo w tej gonitwie. Za nim jest Sofist, jest tam też Lianel, konie jak na razie blisko siebie, odległości niewielkie, na pozycji czwartej galopuje Ztracenka, za nią Pirania, następnie jest Go Canada. Biegną teraz w naszą stronę i już za moment będą pokonywać rów z wodą. Przeszkoda blisko Państwa, będzie się można temu dokładnie przyjrzeć. Szeroki rów. Jako pierwszy zdaje się Chittussi będzie ten rów pokonywać, bo to on jak na razie prowadzi. Następnie Lianel, potem Sofist, Ztracenka, Pirania, Go Canada, Pretty King, Nitro. Tak wygląda kolejność w tej gonitwie. Na czele od startu Chittussi Pavel Slozil. Delikatnie zaczęła nam się ta stawka rozciągać, ale to wciąż nie są duże odległości pomiędzy końmi, a dystansu do pokonania mają naprawdę bardzo dużo i po drodze jeszcze wiele, wiele przeszkód. Kolejna już pokonana przez wszystkie konie. Na froncie jest Chittussi, tuż obok trzyma się Lianel, blisko jest Ztracenka, Sofist. To prowadząca czwórka, za nimi Pirania razem z Go Canada, następnie Pretty King i zamyka stawkę Nitro. Podwójny żywopłot pokonany przez wszystkie konie. Przejście drogi fachowo nazywa się ta przeszkoda. Taka przeszkoda podwójna, dwa skoki trzeba oddać. Na froncie cały czas jest Chittussi. Te odległości nie są duże, zamyka Nitro. Teraz będą biec w kierunku lasku, a za laskiem właśnie bankiet. Przeszkoda, na której bardzo łatwo jest wytracić tempo i rzadko pokonywana, tylko kilka razy w sezonie. Jak wygląda kolejność przed bankietem? Na froncie cały czas jest Chittussi. Blisko jest tam Sofist, jest Lianel, jest Ztracenka.
Bankiet pokonany przez wszystkie konie, trudna przeszkoda, więc na szczęście jesteśmy cały czas w komplecie i miejmy nadzieję, że do samego końca ten komplet koni jeźdźców nam się w tej gonitwie utrzyma. Tempo jakby nieco się zwiększało, cały czas Chittussi na froncie i mieliśmy niestety upadek, spadła Dominika Baranowa z konia numer jeden, Pretty King już nie bierze udziału w tej gonitwie. Mieliśmy upadek, koń pobiegł dalej. Zdaje się, że Amazonka też się podniosła, więc miejmy nadzieję, że nic tam złego się nie stało. Chittussi jest cały czas na froncie, bardzo blisko tego konia są Lianel i Ztracenka, blisko trzyma się Pirania, następnie Sofist, Go Canada i zamyka niezmiennie Nitro. Kolejna przeszkoda pokonana przez wszystkie konie. No i przed nami przejazd przez wodę. Miejmy na razie, że ty, nadzieję, że tym razem woda żadnych trudności im nie nastręczy. Na tej wodzie traci Nitro, który zamykał stawkę, ale traci też trochę Chittussi, który odpada na drugie miejsce. Na front przesuwa się oznaczona szóstką Ztracenka. Ztracenka i Chittussi to prowadząca dwójka. Za nimi Go Canada i Sofist, następnie Lianel, Pirania i zamyka Nitro. To tempo już zwiększa nam się dosyć wyraźnie, powraca Chittussi na prowadzenie. Ztracenka jest znów na drugim miejscu, na trzecim jest Go Canada, następnie Lianel, Sofist i Pirania zamyka stawkę Nitro. W szybkim tempie konie i jeźdźcy pokonują kolejne przeszkody. Teraz znów będą zawracać w kierunku lasku, ale to dopiero za moment. Najpierw jeszcze jedna przeszkoda pokonana znowu przez wszystkie konie. Na froncie Chittussi i Ztracenka, tuż obok jest Lianel, potem Go Canada, Pirania. No i ta piątka ma parę długości przewagi nad dwoma pozostałymi końmi. Szósty jest Sofist, zamyka stawkę Nitro. Na froncie tam niewiele się zmienia, te trzy konie cały czas blisko siebie, to Ztracenka, Lianel i Chittussi. Chociaż Chittussi odpadł na miejsce trzecie, na czwarte przesuwa się Pirania, ale nie ustępuje tam Go Canada i ta piątka ma zdecydowaną przewagę, ale między nimi odległości są bardzo niewielkie i możemy się tutaj spokojnie jeszcze jakieś przetasowanie spodziewać. Lianel, Ztracenka, Chittussi. Tak wygląda prowadząca trójka. Jest tam blisko Go Canada, jest tam Pirania i bardzo mocne tempo się zaczyna, bo biegną już w kierunku bieżni płotowej, a na niej już za moment zakończy się ta gonitwa. Kto ma najwięcej sił na finisz? Na froncie są Ztracenka i Lianel, bardzo blisko siebie. Na trzecim jest już Go Canada, na czwartym Chittussi, na piątym Pirania, na szóstym Sofist i na prostą wyprowadza Ztracenka, tuż obok Lianel. Próbuje jeszcze gonić Go Canada. Tylko jeden płot przed finiszem. Ztracenka i Lianel bardzo blisko siebie. To te dwa konie liczą się w walce o zwycięstwo w tej gonitwie. sto metrów do celownika.
Ztracenka Lianel, Ztracenka Lianel, Ztracenka wychodzi na prowadzenie i nie odda już zwycięstwa w tej gonitwie. Lianel drugi, potem Go Canada, She to See, Sophist, Pirania i jako ostatni do mety dobiega Nitro. Koń oznaczony numerem szóstym, klacz Ztracenka, dosiadana w tej gonitwie przez dżokeja Jana Odlozila. Ta para jako pierwsza mija linię celownika. Czekamy na zatwierdzenie wyniku gonitwy przez komisję techniczną.